Jednym z moich celów na ten rok, i jest on wypisany również w 3 poziomach ciśnięcia na maksa na moim blogu www.życietopasjanamaxa.pl. Jednym z moich celów na ten rok, i jest on wypisany również w 3 poziomach ciśnięcia na maksa na moim blogu www.życietopasjanamaxa.pl, możesz sobie zobaczyć, jest uruchomienie swoich usług marketingowo-biznesowych. One się już tworzą, tworzy się też strona, całe zaplecze się tworzy i to będzie jeden z moich w tym roku takich rzeczy, postanowień, które chcę otworzyć. Będę współotwierać oczywiście te usługi, ale chcę je otworzyć, chcę po prostu, żeby zaczęły w tym roku już działać na maksa, żeby mieć klientów, dzięki którym nasza firma z usługami zacznie się rozrastać, zacznie być bardzo widoczna i przynosić mega efekty. Nie tylko efekty finansowe, bo one są bardzo ważne. To jest priorytet, cash flow, wiadomo, ale też budowanie marki, kontaktu z klientami i rozwijania siebie. Dzięki temu, że my się będziemy rozwijać, rozwijać się będą nasi klienci, którym będziemy pomagać rozwiązywać ich problemy. I o to chodzi. Także wejdź sobie do mnie na blog Życie to Pasja na Maxa i sprawdź w 3 poziomach ciśnięcie na maksa. Właśnie jeden z moich celów, czyli założenie usług marketingowo-biznesowych. Tak, to jest mój blog <clears throat> Życie to Pasja na Maxa. Tu, proszę bardzo, klikamy w 3 poziomy ciśnięcie na maksa i otwierają nam się cele. Tu z pierwszego poziomu to jest właśnie firma Future Business, usługi marketingowo-biznesowe.
I to jest to, o czym przed chwilą Tobie powiedziałem, że chcę w tym roku jeszcze uruchomić nasze usługi biznesowo-marketingowe. Z kim? No to w trakcie się dowiesz. Na razie ta osoba się nie chciała ujawniać, ale w końcu będzie musiała się ujawnić, pokazać, bo no nie ma takiej opcji, żebyście go nie zobaczyli. No już zdradziłem, że to jest on. Tu mamy dwie kartki, 4 strony do wprowadzenia po wczorajszej naszej rozmowie z osobą, z którą będę prowadzić właśnie usługi. Mega dużo rzeczy, mega dużo nowych rzeczy w usługach biznesowych związanych z tworzeniem biznesu, z jego działaniem, z produktywnością biznesu, z automatyzacją i tak dalej, i tak dalej. Także no, będzie się działo. Dziś natomiast też mega dzień. Dużo rzeczy do zrobienia. Jedna rozmowa poranna z Mirkiem Burnejko. Kolejna rozmowa z potencjalnym klientem. Wieczorem kolejna rozmowa. Także dużo do roboty, dużo pracy dzisiaj właśnie z usługami. No ale cóż, jeżeli chce się takie rzeczy robić, no to trzeba cisnąć na maksa, jak zawsze. Dlatego Tobie polecam dużo wytrwałości, systematyczności w dążeniu do celu, sprawdzenia pewnych rzeczy związanych właśnie z Twoim biznesem, no i nie poddawanie się, a wyniki przyjdą. Naprawdę przyjdą, zobaczysz. Zwłaszcza gdy sobie założysz jakiś cel, opublikujesz go, powiesz gronu Twojemu znajomych, przyjaciół, rodzinie, że masz taki cel, no i żeby te osoby Ciebie po prostu rozliczały z tego. Więc masz motywację, masz też bat nad głową, żeby to robić. I robisz systematycznie, wyrabiasz sobie nawyk właśnie codziennie, tak jak w moim przypadku rozmawiania, pisania, szukania klientów. I jeżeli wiesz, ile musisz dziennie takich ofert, takich rozmów przeprowadzić, no to wiesz też, na ilu możesz liczyć klientów. Jeżeli oczywiście dobrze trafisz z Twoją grupą potencjalnych klientów, no bo to jest podstawa, żeby nie wysyłać, nie szukać ludzi na przykład w całym kraju, tylko do grona takich osób, które wiesz w iluś tam procentach, że będą po prostu chciały od Ciebie daną usługę czy produkt kupić, ponieważ potrzebują Twojej rady i pomocy. Mam jeszcze dwóch Mirków, od których ja się dużo też uczę, od których dużo czerpię z marketingu, z biznesu, ze sprzedaży, ponieważ oni prowadzą taki rodzaj swojej działalności, która jest związana z internetem, ze sprzedażą produktów, ze sprzedażą usług swoich. Także pokażę Wam, o kogo mi chodzi. Możecie sobie wejść do nich, wbijajcie oczywiście na ich fanpage, na ich strony. No i Mirek Skwarek, to on, mistrz perswazji sprzedaży, bardzo dobry kurs robi, szkoli, bardzo dużo sprzedaje produktów online poprzez webinary. I drugi Mirek Burnajko, który też sprzedaje, ma też swoje firmy, sprzedaje przez internet produkty i usługi, a to jest jego wywiad z Jaskiniowca z Rafałem Mazurem. Także polecam Wam obu Mirków, Mirka Burnajkę i Mirka Skwarka. Skorzystajcie z ich wiedzy, rady. Na pewno Wam się przyda w marketingu, w biznesie, w tworzeniu produktów online. Dobrze, ja na tyle dzisiaj kończę. Mam jeszcze jedno spotkanie za niedługo z klientem. Muszę się do niego troszeczkę przygotować. Także widzimy się jutro. Ciśniemy na maksa, ruszamy, dupy nie poddajemy się i zapraszam Ciebie na mojego bloga Życie to pasja na maksa. 3 poziomy ciśnięcia na maksa i tam sobie sprawdź, co ja sobie zamierzam, jakie mam cele i możesz sobie skopiować po prostu ten schemat i działać w 3 poziomach. Ja mam na razie rozpisane rzeczy na jednym poziomie, natomiast za jakiś czas będą rzeczy dokończone z pierwszego poziomu, później będzie drugi poziom i trzeci, trzeci, trzeci. Dobra, trzymaj się, do jutrka. Hej!